Dzień dobry. Moi drodzy, przyjmujemy wyzwanie Książnicy Płockiej sto wyzwań na stulecie obrony Płocka. Zadanie osiemdziesiąt cztery. Zmierz się z jesiotrem. Jak widzicie, jest jesiotr, jest listwa i jestem ja. Tworzę właśnie z jesiotrem kąt prosty i widzimy tutaj trójkąt prostokątny. Ponieważ mamy tutaj tylko dwa stałe elementy, mianowicie jesiotr i przeciwprostokątną, dlatego do zmierzenia się z jesiotrem wykorzystamy twierdzenie Pitagorasa. Moi drodzy, a teraz zadanie już jest banalnie proste. Wykorzystamy twierdzenie Pitagorasa. Przypomnę, że twierdzenie Pitagorasa to jest suma kwadratów przyprostokątnych w trójkącie prostokątnym jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej. Tym literom przypisujemy następujące miana. B to jest długość jesiotra, C to jest długość listwy obserwowanej, a A to jest wzrost dyrektora zoo. Z wzoru a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat wyprowadzamy wartość a. A kwadrat równa się c kwadrat minus b kwadrat, czyli a równa się pierwiastek z c kwadrat minus b kwadrat. I teraz podstawiając wartości liczbowe pod a, b i c, a powiem, że wartość liczbowa b to jest osiem stóp i dziesięć i trzydzieści setnych cala. Wartość c, czyli długość litwy, listwy, to jest dziesięć stóp i dziewięć siedemdziesiąt pięć setnych cala. Wyliczamy a. A w tym wypadku po podstawieniu wartości liczbowych wynosi sześć stóp i dwa i czterdzieści jeden setnych cala. Wniosek z zadania? Dyrektor zoo jest odrobinę niższy niż długość jesiotra. W pobliżu kuzynów jesiotrów chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować zaprzyjaźnionej jednostce budżetowej miasto gminy Płock, czyli Książnicy Płockiej imienia Władysława Broniewskiego za wyzwanie osiemdziesiąt cztery na stulecie obrony Płocka. Dziękujemy bardzo i zapraszamy do Płockiego Ogrodu Zoologicznego.
Sekcja piłki ręcznej Orlen Wisła Płock opiekuje się lwami w Płockim Ogrodzie Zoologicznym. Wyzwanie numer osiemdziesiąt dziewięć dla prezesa Roberta Czwartka i dyrektora Adama Wiśniewskiego. Było szczypiornistów wielu, a jednym z nich był nasz wielki poeta Władysław Broniewski, który internowany w szczypiornie pod Kaliszem był jednym z pierwszych uprawiających tą dyscyplinę sportu. Wiemy, że szczypiorniak w Płocku jest na bardzo wysokim światowym poziomie, ale chciałbym od prezesa i dyrektora usłyszeć krótką i dowcipną historię na temat początku tej dyscypliny sportu w Polsce oraz w Płocku.